Witajcie w Hypo na kanale, gdzie mówimy praktycznie o pompach. W Hypo, w Hypo, ale dzisiaj, zobaczcie, jesteśmy w hydroforni pana Adama, naszego klienta, który mieszka pod Warszawą. Pan Adam 2 lata temu założył u nas system nawodnienia. Aktualnie jest to sterownik Rainbird RC2 i cztery sekcje systemu nawodnienia. Może o nawodnieniu powiem innym razem, natomiast co nas dzisiaj tutaj sprowadza? Sprowadza nas ten oto zawodnik. Zestaw hydroforowy na 100-litrowym zbiorniku przeponowym. Pompa firmy ESPA, hiszpańska firma, Aspri 2515M. Jednofazowa pompa o wydajności 115 litrów na minutę i 6 barów. Gdyby wszystko działało pięknie i dobrze, nie byłoby tego nagrania. Mamy problem. Pękła przepona, pompa jest dość głośna, bo parę lat już pracuje. Klient zadzwonił do nas z zapytaniem: Hypo, pomóżcie, pomóżcie, bo po prostu nie da się znieść już tego hałasu. Mamy na to sposób. Wymienimy ten wiekowy zestaw na nowy mikrozestaw SCALA2 firmy Grundfos. Wydajność 75 litrów na minutę, ciśnienie 4,5 bara. W zupełności wystarczy, żeby zasilić nasz system nawodnienia. Zobaczcie, co należy zrobić, aby w kilka chwil wymienić taki układ. Zostańcie z nami. Jak wspomniałem wcześniej, jednym z powodów wymiany całego układu jest hałas, który przeszkadza klientowi w normalnym życiu w domu. Zobaczcie, pompa, choć wydaje się cicha, to niestety może mieć niekorzystny wpływ na psychikę użytkownika. Zobaczcie, mamy włączone teraz jedną sekcję układu. Pompa się automatycznie załączyła i będzie się tak załączać co chwilę. Włącz, wyłącz, bo ten zbiornik... O, właśnie tak. Słyszycie ten hałas? Może być to męczące. Mamy na to sposób. Aby prawidłowo podejść do tematu, musimy spuścić całe ciśnienie z układu w instalacji. Czyli przede wszystkim odłączamy pompę od prądu, aby nie załączała nam się i nie dobijała ciśnienia. Zobaczcie, jak to wygląda. W związku z tym, że odpalona jest jedna sekcja, ciśnienie powoli spada. Czekamy, aż spadnie do zera.
Wtedy mamy pewność, że nie zaleje nas tutaj pod ciśnieniem, kiedy będziemy odkręcać układ. Jak wspomniałem na początku, prawdopodobnie przepona nam pękła i woda dostała się pod płaszcz między przeponę a płaszcz zbiornika. Aby pozbyć się całego ciśnienia i niepotrzebnej wody z układu, podłączę wąż kompresora do naszego wentyla na zbiorniku. Zobaczcie, w tym miejscu jest wentyl, który normalnie służy do dopompowania poduszki powietrznej w zbiorniku. W tym momencie prawdopodobnie ta woda dostała nam się i wymieszała z poduszką powietrzną, więc naszym zadaniem będzie wydmuchanie tego ciśnienia, tej pozostałej wody, która jest w zbiorniku. Podłączamy. I przystępujemy do odłączenia hydroforu z naszego układu. W pierwszej kolejności zamykamy wszystkie zawory. To akurat mamy śrubunek po tej stronie, więc to nam nic nie da, że go tu zamknę, natomiast zamknę ten zawór. Ten. Tu mamy śrubuneczek, który w tym momencie odkręcimy. Może nam się troszkę woda polać, ale musimy być na to przygotowani. Pompa odłączona od prądu i odkręcamy. No, tak jak przypuszczałem. Zdemontujemy teraz część instalacji, zostawiając zawór zwrotny, który utrzyma nam słup wody w rurze ssącej, więc rozkręcam go w tym miejscu. O. Naszym zadaniem będzie uszczelnienie wszystkich elementów. Posłużymy się nicią Tangit, która jest świetna w tak precyzyjnych instalacjach. Przede wszystkim zaczniemy paradoksalnie od tłoczenia, czyli od wyjścia z pompy. Wykorzystamy śrubunek z zaworem kulowym, który będzie zamontowany nad pompą. Jest to główne wejście do instalacji ogrodowej, czyli tam, gdzie zasilamy system nawodnienia. Wykorzystamy wąż tłoczny w oplocie stalowym, czyli uszczelniamy ten element z naszym zaworem kulowym.
Aby uszczelnić prawidłowo, wystarczy niewielka ilość nici. Idziemy od zewnętrznej, kierujemy się ku środkowi. Nić ma to do siebie, że jest bardzo wygodna w użyciu, nie wymaga, nie jest to brudna instalacja, brudne uszczelnienie, czyli nie mamy tu paku, nie mamy tu jakichś past, po prostu kilka razy zawijamy gwint i w zasadzie tyle wystarczy, aby uszczelnić nasz gwint. W opakowaniu jest specjalny nożyk, który służy do odcięcia nici i w tym momencie wkręcamy nasz gwint zaworu kulowego. I to jest w zasadzie wszystko. To kolanko uszczelnimy poprzez dołożenie uszczelki płaskiej gumowanej z EPDM-u, ale to już w końcowej fazie podłączenia. Kolejnym uszczelnieniem jest gwint filtra antypiaskowego. Filtr antypiaskowy ma za zadanie, jak sama nazwa wskazuje, wytrącić nam piasek, idealnie pasujący właśnie pod te gwinty. Filtr dedykowany Grundfosa jest przeznaczony do pomp Scala. Jest to bardzo istotna wiadomość, gdyż inne filtry mogą dławić. Ten filtr jest dedykowany do tych pomp, zachowując odpowiednie parametry, czyli wydajność i ciśnienie. I teraz mamy bardzo wygodnie króciec, który możemy zdemontować z pompy, który ma specjalny swój półśrubunek. Możemy go zainstalować w filtrze. Zwróćcie uwagę, razem z filtrem dostajecie specjalną uszczelkę, gdzie nie wymaga już użycia nici czy taśmy teflonowej. W ten sposób, wygodny, prosty sposób uszczelniamy na docisk. Delikatnie dociągniemy żabą. Pięknie. I w tym momencie taki set możemy zamontować w naszą pompę Scala. Najpierw zaczniemy od śrubunku. Lekko dociskamy, dokręcamy, a następnie nasza pompa.
Pamiętajcie, w pompie Skala 1 czy 2 te nakrętki zakręcamy ręcznie. Nie korzystamy tutaj z kluczy. Zwróćcie uwagę, że w pompach Skala 1 czy 2 mamy możliwość swobodnej regulacji w pewnym zakresie montażu. Tak w tym momencie nam tu pasuje, gdyż delikatnie pompa stoi niżej do naszej instalacji i możemy delikatnie króciec ssący podnieść w ten sposób. I dokręcamy ręcznie. To samo będziemy mogli zrobić na tłoczeniu. W tym przypadku nie ma takiej potrzeby, gdyż mamy tu wąż elastyczny, giętki. Zwróćcie uwagę, jak to wygląda. I podłączamy tłoczenie. Zaczniemy od wcześniej wkręconego zaworu kulowego w nasz wąż antywibracyjny. Tutaj na docisk i uszczelkę skręcamy półśrubunek zaworu. O, możemy to na razie zrobić ręcznie, później dociągniemy kluczem. A drugą część przykręcimy do samej naszej pompy. Nie korzystamy tutaj w tym miejscu z paku czy nici, jedynie uszczelka gumowana z EPDM. I tak wygląda nasza instalacja. Wykorzystaliśmy istniejący pozostawiony zawór zwrotny. Dodaliśmy śrubunek kątowy, który pozwala nam na demontaż całej instalacji, całej pompy. Daliśmy filtr antypiaskowy dedykowany do pomp Skala. Jest to filtr Grundfosa, nie jest drogi. Zapraszam do Hypo po ofertę. Do tego pompa SCALA2. Może trzy zdania o pompie SCALA2. Czym się różni od pompy SCALA1 i od innych tego typu automatów? Zaletą pompy SCALA2 jest wbudowany przetwornik inwerterowy, to znaczy czujnik, który jest zamontowany w pompie wraz z mikrozbiornikiem hydroforowym bada stałe ciśnienie w układzie. Co za tym idzie, będzie pompa starała się utrzymać stałe ciśnienie w układzie. To znaczy odkręcamy jeden kran na zewnątrz, pompa się załącza i wolno pracuje. Gdy w tym momencie załączy się system nawodnienia i otworzymy jedną sekcję, to pompa to wyczuje i przyspieszy, aby zapewnić to stałe, zadane wcześniej ciśnienie. Zaraz pokażę Wam, jak to zrobić. Następnie mamy tu wyprowadzony wąż elastyczny w oplocie i wyjście na instalację. Co nam pozostaje? Zalać pompę. Pompę zalewamy przez króciec zalewowy tuż przy króćcu tłocznym. Zwróćcie uwagę, króciec zalewowy ma wbudowany w siebie zawór zwrotny. Jest to dodatkowe zabezpieczenie, żeby woda nie wracała nam się do naszego źródła. Zalewamy pompę. No i to wystarczy jakieś 1,5 litra wody, żeby zalać pompę SCALA2. Zakręcamy. Pierwsze uruchomienie robimy na otwartym zaworze tłocznym w tym miejscu oraz na otwartym zaworze na zewnątrz, na przykład kranik. Poprosimy teraz pana Adama, aby odkręcił. No to podłączamy pompę do prądu. Pompa nam się uruchomiła. Pierwsze uruchomienie to próba zassania wody. Zwróćcie uwagę, że woda powoli nam się zasysa przez filtr. Nie bójmy się tego powietrza, które jest w układzie, gdyż ono zostanie wypchnięte przez kranik na zewnątrz. Pięknie. Pompa zaczyna wpadać w prawidłowy bieg, pozbywając się resztek powietrza z układu. Tak wygląda cały układ. Jak wspomniałem, pompa już jest zalana i pozbyła się powietrza z układu. Uruchomienie nastąpi automatycznie w momencie odkręcenia kranu. Odkręcamy przepływ. Zwróćcie uwagę, pompa się automatycznie załącza w momencie spadku ciśnienia. I posłuchajcie, jak jest cicha. To jest jej cała głośność. Nie furczy, nie brzęczy, nie trzęsie się. Instalacja nie odbiera żadnych drgań. Zwróćcie uwagę, jak to wszystko jest stabilne. Nawet nie drgnie. Jak dotykam obudowy, no praktycznie nie czuję, że pracuje. Wysoka kultura pracy. I teraz najlepsze. Jeżeli uznamy, że nasze ciśnienie jest za małe do naszego układu, wystarczy podejść do pompy i powiększyć to ciśnienie. W tym momencie powiększyliśmy o pół bara, a teraz o cały bar. W tym momencie pompa pracuje ze swoją maksymalną mocą, zapewniając około 4,5 bara podczas pracy. Takie ciśnienie nie jest zwykle potrzebne. Wydaje się, że około 3 barów czy 2,5 w zupełności wystarczy.
Pompa pracuje w momencie pracy systemu nawodnienia, dopasowuje się do zapotrzebowania danej sekcji. Jeżeli linia kroplująca będzie potrzebowała mniej wody, w tym momencie pompa będzie zwalniać, aby utrzymać to stałe ciśnienie. Tak samo będzie ze zraszaczami. Gdy duże zraszacze odbierają więcej wody, a pompa wyczuje spadek ciśnienia, momentalnie przyspieszy, aby zapewnić to stałe ciśnienie na danej sekcji. Tak naprawdę na każdej sekcji będzie starała się utrzymać jednolite ciśnienie. A teraz zobaczmy, jak wyglądają wspomniane wcześniej zraszacze. Pompa pracuje. A my idziemy na ogród. Poprzez system sterownika RC2 z komórki uruchamiamy jedną z sekcji i zwróćcie uwagę, jak pompa SCALA2 zapewnia odpowiednie ciśnienie w układzie.